W Skarszewach odbyła się konferencja Sprawy społeczne sprawami nas wszystkich, podczas której poznaliśmy nową miejską instytucję – Centrum Usług Społecznych.
Dzisiejsza konferencja jest z jednej strony takim forum integracji wszystkich organizacji pozarządowych, które wspierają osoby wymagające wsparcia. To nas bardzo ważne, że możemy wymienić się doświadczeniami, porozmawiać o potrzebach, które pojawiają się na rynku tego rodzaju usług. Ale z drugiej strony oczywiście mówimy o Centrum Usług Społecznych, czyli przekształceniu w GOPS-u w instytucję, która ustawowo będzie miała znacznie, znacznie większe możliwości udzielania pomocy. To nie tylko kwestie administracyjnej decyzji o przyznaniu lub nie dofinansowania, ale także aktywnego wspierania osób, które takiego wsparcia potrzebują. Niestety tych osób jest cały czas sporo, więc mamy nadzieję, że tego typu działania wspólnie z naszymi partnerami, jak PSONI, jak Centrum Integracji Społecznej, wieloma innymi partnerami również przyniosą bardzo dobre rezultaty, które zwiększą komfort życia mieszkańców.
O celach, możliwościach i zadaniach Centrum Usług Społecznych opowiedziała nam jego dyrektorka.
Centrum Usług Społecznych jest placówką, która powstała z Ośrodka Pomocy Społecznej, ale jego zadaniem jest rozszerzony zakres, w szczególności o usługi społeczne na rzecz wszystkich mieszkańców naszej gminy, nie tylko dla mieszkańców, którzy są klientami pomocy społecznej, ale również wszystkich mieszkańców, którzy swoim staraniem nie są w stanie sobie zabezpieczyć tego, co mogliby na przykład ze względów finansowych sobie świetnie zorganizować, natomiast nie są organizacyjnie w stanie tego dograć. Jesteśmy trzecim ośrodkiem w województwie pomorskim i pierwszym w powiecie starogardzkim, który podjął tą decyzję o przekształceniu. Centrum Usług Społecznych daje nam szersze możliwości działania w innych obszarach, nie tylko pomocy społecznej, ale również z zakresu kultury, sztuki, oświaty, zdrowia, właśnie na rzecz naszych mieszkańców.
Centrum Usług Społecznych współpracuje z różnymi organizacjami świadczącymi pomoc osobom z różnymi potrzebami.
Dzienny Dom Pobytu Senior Plus sprawuje pieczę nad osobami, które kieruje do nas Centrum Usług Społecznych. Sprawujemy nad nimi opiekę 8-godzinną od poniedziałku do piątku. Zajmujemy się różnymi sprawami dnia codziennego, opieką, terapie zajęciowe, rehabilitację. Mają u nas swój drugi dom. To jest dla osób w wieku 60+, nieaktywnych zawodowo, którzy borykają się z różnymi schorzeniami, także z samotnością oczywiście. Na chwilę obecną mamy 32 seniorów, wszystkie miejsca są zajęte. W Centrum Usług Społecznych jest lista, na którą można zapisać swoich bliskich. Wiadomo, jeśli miejsce się zwolni, to Kolejna osoba wchodzi na to miejsce.
Środowiskowy Dom Samopomocy funkcjonuje na podstawie uchwały zarządu stowarzyszenia, ale w oparciu o zawartą umowę pomiędzy wówczas Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej a naszym zarządem. Środowiskowy Dom funkcjonuje na podstawie rozporządzenia z 9 grudnia 2010 roku, w którym to rozporządzeniu wydanym przez ministra pracy i polityki społecznej określone są ogólne warunki działania, funkcjonowania i przebywania w Środowiskowym Domu uczestników.
Trzymamy kciuki za powodzenie i rozwój projektu. Więcej ciekawych newsów znajdą Państwo tradycyjnie na www.polnocna.tv. Zachęcamy do lajkowania, komentowania i udostępniania.